Efekt nocnej jazdy po alkoholu. Więcej łóżek covidowych w szpitalu w Iłży. Możliwa podwyżka cen za egzamin na prawo jazdy.
W niedzielę 28 listopada w centrum Radomia doszło do niecodziennego incydentu drogowego. Sprawcą był 36-letni mężczyzna.
Przed godziną 6 dyżurny radomskiej komendy otrzymał zgłoszenie o zdarzeniu na ulicy Słowackiego. Kierujący BMW 36-latek uderzył w 10 pojazdów zaparkowanych przed hotelem. Mężczyzna został zatrzymany. Policjanci sprawdzili jego stan trzeźwości i badanie wykazało blisko 2,5 promila alkoholu w organizmie.
Do zdarzenia doszło przed hotelem europejskim. Mężczyzna rozpędzonym autem wjechał od strony ulicy Żeromskiego i stracił kontrolę nad pojazdem. Nie ma żadnych ofiar śmiertelnych. Sprawca trafił do policyjnej celi i jeszcze dzisiaj ma zostać doprowadzony do radomskiej prokuratury.
Kolejna fala pandemii koronawirusa nabiera na sile. Decyzją wojewody mazowieckiego od środy 1 grudnia aż do odwołania szpital powiatowy w Iłży będzie miał 59 łóżek dla pacjentów z podejrzeniem lub potwierdzonym zakażeniem koronawirusem, w tym 4 łóżka respiratorowe.
Najwięcej miejsc dla chorych posiada dział chorób wewnętrznych, właśnie wspomniane 42 łóżka, w tym 4 łóżka z dostępem do kardiomonitora oraz możliwością prowadzenia tlenoterapii i wentylacji mechanicznej, czyli są to te tak zwane łóżka respiratorowe, a kolejne 17 łóżek zostanie przygotowanych w dziale chirurgii ogólnej.
Warto podkreślić, że dział ginekologiczno-położniczy wraz z działem pediatrii pozostaną oddziałami tzw. czystymi, czyli bez pacjentów covidowych.
Jeżeli trafią tam panie lub mali pacjenci z pozytywnym wynikiem testu na koronawirusa, będą oni umieszczani w izolatkach, czyli nie będą mieli kontaktu z innymi pacjentami.
Od 1 grudnia rząd zamierza powrócić do restrykcji. To m.in. maksymalnie 100 osób na weselach czy jedna osoba na 15 metrów kwadratowych w siłowni.
Zgodnie z wnioskiem, który złożył Związek Województw RP, od przyszłego roku możemy spodziewać się wzrostu cen za egzamin na prawo jazdy. Nieoficjalnie mówi się, że wzrost wyniesie aż 40% obecnej ceny, a podwyżka ma być spowodowana postępującą inflacją oraz wewnętrzną potrzebą samych WORD-ów.
Jak wiemy, wszystko drożeje, nasze koszty utrzymania ośrodków też drożeją, ceny mediów poszły w górę, a także zarobki pracowników.
Od 2013 roku nie nastąpiła żadna waloryzacja naszych opłat za egzaminy, więc stąd też inicjatywa marszałków, stąd inicjatywa dyrektorów WORD-u o to, żeby podnieść te opłaty.
Według oficjalnych danych WORD-y w Polsce zadłużają się corocznie na coraz to większe kwoty. Tylko w ubiegłym roku ten wzrost wyniósł prawie 40 milionów złotych, co zdaniem wielu osób ma być głównym czynnikiem, który wpłynął na zapowiedziane podwyżki cen za egzaminy.
Pandemia pewne ograniczenia też na nas nałożyła. Były zachorowania, musieliśmy też odwoływać egzaminy, więc stąd też te kłopoty praktycznie ogólnopolskie WORD-ów. My jesteśmy jednostką, która utrzymuje się z własnych dochodów, tak? My nie dostajemy żadnych dotacji z budżetu państwa, z urzędów marszałkowskich. To, co wypracujemy, tym musimy się rządzić, tak? Więc stąd też te kłopoty finansowe, które się pojawiły.
Obecnie koszt egzaminu na prawo jazdy kategorii B wynosi 140 zł. Po wprowadzeniu zmian miałby on kosztować nawet 200 zł.
Leclerc.
Bonus E-Leclerc. Karta i aplikacja Bonus E-Leclerc. Wyjątkowe oferty, specjalne rabaty. Załóż kartę E-Leclerc i pobierz aplikację. Aktywuj kupony i kupuj taniej. Więcej korzyści już teraz z kartą i aplikacją E-Leclerc.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu. Na program zaprasza Pop Gym, jedyny klub klasy premium w Radomiu.
We wtorek czekają nas opady deszczu ze śniegiem. Termometry w naszym mieście wskazywać będą 2 stopnie Celsjusza, a ciśnienie wyniesie 999 hektopaskali. Biometr niekorzystny. W środę również czekają nas opady deszczu ze śniegiem. Temperatura wzrośnie do 5 stopni Celsjusza, z kolei ciśnienie wyniesie 1000 hektopaskali. Biometr będzie niekorzystny. Czwartek z opadami deszczu i lekkimi przejaśnieniami. Temperatura wyniesie 6 stopni Celsjusza, a ciśnienie 996 hektopaskali. Biometr wciąż pozostanie niekorzystny.